Witam, witam. Dzisiaj zagram sobie w grę na Roblox Rivals. Więc pokażę 2-3 gameplaye jedynie. Zaczynamy, jesteśmy na niemieckim serwerze. No dobra. Tutaj ktoś do mnie dołączył. Może poczekam na kogoś, bo... O. Dobra, 1v1. Albo o, budowa. Uwaga mnie rozpoczęski. Tak. Dobra, ja na budowę klasycznie. Ja tutaj to dam. No dobra, i gramy. Jak? A, bo on ma snajpę. Ja się nie dziwię. Dobra, próbujemy od razu nie ginąć. Misja. Nie zginąć po 5 sekundach od tego typa. Nie. Nie, dobra, ja jednak jestem wylanym człowiekiem. S? Dobra, robię to. Nie. Tak, nareszcie. Ja no 7-1. To kurde jest jakiś cross. Dobra, na Rivalsach łatwo będzie, będę robił jakieś może challenge. Gdzie on jest? A, dobra. Sorry za moim bycie wylanym, o kurde. Nie. Tak. Bombardiro krokodilo. Nie. Ha, ha, ha. Nie, dobra, wygrywam z typem, który ma 88 poziom. To jest rzadkość, bo umiem zagrać z typami, którzy mają się 13. Albo umiem nawet przegrać z najlepszym duo świata.
Chodź tu. Kurde. S. 3-1. Jak się czujesz, bociku? Ale bocik. Ty, bo coś gada chyba. Jak fajnie, gdyby mnie kiedyś przekierowało na polski serwer, taki polski, gdzie każdy jest kurde Polakiem. Nie, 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 kurde no. Użył też RPG. Ja miałem słabą pozycję. Dobra, nie wiem, to będzie taki, no nie wiem, 10-minutowy odcineczek. Dobra, widzimy się, jak będzie już jakiś match point. Point wygrałem. Prawie. Gdzie jestem? Dobra, nie no, to będzie nawet jedna runda. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. Dun, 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 dun. Ej, runda losowanie? Punkt meczu. To po prostu remis. Ja lubię miał punkt meczu, ale tak. Dobra. Bombardilo krokodilo. Nie, jestem tak wylany. Mam taką dobrą pasę. Było 3 do 2 albo 3 do 1. Ja to mogłem tak dobrze wykorzystać. Nie. Bum, bum. No ej, nie. Nie, jest mi smutno. Wychodzę. Nie, nie gram z nikim. Kończymy ten odcineczek. Bardzo fajnie się grało. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie i życzę miłego dnia. Więc pa.